Odwrotnie przykręcili uchwyt, te zaczepy na telewizorze. Zamiast tak, to przykręcili tak.
To już zabieram piłkę. Piwko też zabiorę.
Nie no, teraz będzie trzymać, przecież to widać, teraz, że to jest dobrze zrobione. To jest... O.
Dobrze zrobiona fuszerka.
I teraz tylko po prostu tą część nakłada pan na to i to wisi, nie? To będzie trzymać, bo już pan sobie nawet delikatnie złapać, to już chwyciło i to tak dosyć mocno, nie?
Nie? To znaczy nie! Lustro zawieszone na przyklejonym uchwycie to pewna śmierć.
Czyżby nasi panowie szykują się do wieszania telewizora?
Ty, my w ogóle to odwrotnie przykręciliśmy. Do góry nogami to przykręciliśmy. Patrzcie. Puść ten telefon. Iść. Iść, kurczę, zbany.
Czemu do góry nogami?
No bo napis jest.
To jest tylko zabezpieczenie od dołu, rozumiesz?
Napis jest. Poradziliśmy sobie, telewizor wisi.
A, super.
I już jest.
Ale trochę mi zajęło jeszcze kafelki skoczyły.
Tam ma pan podejście do, do gniazdka, tak jak pan wymierzył, nie?
Tak, teraz.
Luksus, telewizor z gniazdkiem.
Teraz, teraz to, to lustro.
To jest...
Tak, ale możemy to sprawdzić?
Możemy.
Nie ma problemu.
Czekaj.
Do odważnych świat należy.
Jeszcze wyżej, wyżej.
Wam coś pomóc, czy nie?
Go. Co, może wkręty damy. Teraz przykryjemy, żeby, żeby pokazać dziewczynie, że wisi.
No bo to, bo... No właśnie, bo to o to chodzi tak naprawdę na dzisiaj.
Wzmocnić ładnie.
A już później sobie to zdejmę.
Szklana pułapka. Kolejna część do zobaczenia w usterce.
Są dwa wkręty, tutaj jak pan widzi, klej wyszedł, no to wkręty też powinny, bo tam klej złapie, no i klej wszedł razem z wkrętem, no to, to będzie trzymać, tylko on musi zastygnąć, nie?
Złapać.
Nie będzie trzymać.
Czyli ile tak to wyceniamy? Panowie?
Nie no, trochę nam to zajęło, no kurczę. Najbardziej było szarpanie się.
sto pięćdziesiąt pasuje?
No pasuje. sto pięćdziesiąt.
Pasuje?
Nie zdziwiłbym się, gdyby poprosili jeszcze o odwiezienie.
Jakby mógł nas pan porzucić, bo kurczę, ja też jestem umówiony.
No, a nie mówiłem?
Nie było gorzej niż jest.
To zajrzyjmy do tej łazienki. O! Fatalnie. To jest partanina w najgorszym wydaniu. Nigdy nie powinno to się wydarzyć. Takie wiertło do takich kołków. Beznadzieja. Chodźcie do pokoju.
Idziemy, idziemy.
Siedząc w reżyserce już wiedziałem, że ten uchwyt nie jest zamontowany dobrze. No i się nie myliłem. Zobaczcie, odwrócony do góry nogami, śruby są niepodokręcane, a to, to niczym struna gitary basowej brzęczy swobodnie. No i lustro. Tu miało być lustro. Zrobili coś na kształt hybrydy. Farsa, groteska, ocencie to sami.